Czysta woda dla Krakowa. Uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej na terenie gminy Myślenice. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko.
Miniony rok w mieście Myślenice, jeśli chodzi o inwestycje, to przede wszystkim realizacja projektu Czysta Woda dla Krakowa, polegającego na budowie i przebudowie kanalizacji oraz sieci wodociągowej w całym mieście. O to, co udało się wykonać w ramach realizacji tego projektu w minionym roku oraz o to, co jeszcze zostało do zrobienia w roku bieżącym, pytamy burmistrza miasta i gminy Myślenice Macieja Ostrowskiego.
To przede wszystkim cały pierścień wokół centrum miasta, czyli ulica Reja, ulica Żeromskiego, ulica Słowackiego, Gałczyńskiego, ulica Kazimierza Wielkiego. To były te główne ulice, które udało się wykonać, ulica Piłsudskiego. To były główne ulice, główne kolektory, głębokie wykopy, tak naprawdę podwójne sieci, bo w większości przypadków było rozdzielenie wód opadowych od wody, od sieci sanitacyjnej. Także to były naprawdę poważne sprawy. No i ten pierścień wokół centrum, pamiętacie Państwo wakacje, żebyśmy zdążyli przed rozpoczęciem roku szkolnego. To wszystko się tak naprawdę udało, łącznie z odtworzeniami większości. Pozostała na rok 2015 ulica Mickiewicza, która właśnie się rozpoczęła i tam jest stosowne oznakowanie. Jak było ciepło, no dzisiaj jest śnieg, ale jak było ciepło, to prace szły w miarę. Pozostaje część ulicy Parkowej, czyli skrzyżowanie od ulicy Piłsudskiego z ulicą Parkową, łącznie z dużą komorą, która musi być tam zakopana na części naszego parkingu na Zarabiu. I zakończenie osiedla Tysiąclecia, Górne Przedmieście, ulica 3 Maja. To są te elementy, które zostają. No i pokończenie tych jeszcze usuniętych nawierzchni asfaltowych, które są usunięte, żeby pokrycie, żeby był właściwy przejazd. No i będziemy też przeglądać na wiosnę, co się stało po zimie, w których trzeba miejsca poprawić, także w miarę możliwości postaramy się, żeby gdzieś maj, czerwiec było już wszystko zakończone.
W ramach tych odtworzeń, czy dróg, czy chodników, duża część miasta, szczególnie na przykład na osiedlu, zyskała lepszy wymiar estetyczny dzięki właśnie tej inwestycji.
Estetyka przede wszystkim, ale jeszcze chcę powiedzieć, że wespół z Zorzą to właśnie te rozszerzenia powodują i ta zmiana po wodociągu, zmiana lokalizacji linii wodociągowej, że też jest zabezpieczenie przeciwpożarowe, bo te trakty, które zostały zrobione wzdłuż tych nowych bloków na osiedlu Tysiąclecia, mają służyć zabezpieczeniu przeciwpożarowemu, właściwej ewakuacji mieszkańców czy dojazdu dla samochodu strażackiego, który może taką czynność przeprowadzić. To jest ważne. Ja przypominam, że 8 lat temu mieliśmy tragiczną śmierć właśnie w pożarze mieszkańca osiedla Tysiąclecia, samochód nie mógł dojechać.
Dlaczego realizacja tej inwestycji była tak istotna właśnie jeszcze, żeby większość jej zrobić jeszcze w 2014 roku?
Dlatego, że my musimy rozliczyć całą inwestycję w roku 2015, bo chcę Państwu przypomnieć, że okres programowania tego pierwszego z Unii Europejskiej to jest 2,7, 2,13 plus 2, czyli 2 lata były takie dodatkowe, czyli to jest rok 2015. I musimy w miesiącu czerwcu już ostateczne dokumentację całą złożyć w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska w Warszawie celem rozliczenia całości projektu. A to, co się w ostatnim roku działo w 14 i w 15, jest zakończeniem całości projektu, tego, który rozpoczęty był w 9.
Czysta woda dla Krakowa. Uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej na terenie gminy Myślenice. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko.